Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Posłuchajmy w tę niedzielę słów z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy on ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła Jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie: Widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął. On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła, zalękniona i drżąca, gdy wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc to, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: Nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział. I polecił, aby jej dano jeść.
Ta dzisiejsza Ewangelia, którą przed chwilą usłyszeliśmy, jest bardzo długą Ewangelią. Ale to znaczy, że też bardzo dużo Pan Jezus chce przez to słowo nam powiedzieć i coś nam wyszczególnić. Już chciałbym zwrócić uwagę na początek Ewangelii. Posłyszymy, że wielki tłum szedł za Panem Jezusem, kiedy wychodził z łodzi. I ten wielki tłum szedł za Jezusem, ponieważ zauważali i doświadczali Jego cudów, Jego uzdrowień. I ten tłum tak naprawdę albo szedł za Panem Jezusem, ponieważ chciał zobaczyć tych cudów więcej, chciał doświadczyć uzdrowienia, albo ten tłum szedł za Panem Jezusem, ponieważ chcieli doświadczyć czegoś innego. Może chcieli doświadczyć Jego przyjaźni, doświadczyć Jego miłości. Albo też niektórzy z tego tłumu szli z ciekawości, jako ciekawscy, a co jeszcze albo kogo jeszcze Pan Jezus uzdrowi. I my bardzo jesteśmy podobni do tego tłumu, ponieważ niektórzy z nas idą za Panem Jezusem, ponieważ chcą doświadczyć jakiegoś cudu, jakiegoś doświadczenia. Niektórzy chcą stworzyć z Jezusem relację, doświadczyć Jego miłości, a niektórzy idą za Panem Jezusem z ciekawości albo idą z tradycji, bo tak wypada. I dzisiejsza Ewangelia również nam pokazuje dwa przykłady osób, które pokazują nam, jak piękna może być relacja z Jezusem. Pierwsza osoba to jest Jair, który przychodzi do Pana Jezusa, ponieważ mówi mu, że jego córka jest chora. Przychodzi poprosić o pomoc. I Jair nas tego właśnie uczy, że jeśli chcemy doświadczyć pomocy Pana Jezusa w naszym życiu, mamy do Niego przyjść, poprosić. I druga osoba, kobieta chorująca na upływ krwi. Ona bała się dotknąć Pana Jezusa, na przykład dotknąć Jego ręki, ponieważ nie chciała, aby ta nieczystość rytualna przeszła na Pana Jezusa. Dlatego, dlatego dotknęła tylko płaszcza, ale dotknęła go z ogromną wiarą i została uzdrowiona. I uczy nas ta kobieta tego, że my mamy chociaż dotknąć płaszcza Pana Jezusa. A tym płaszczem dla nas są sakramenty i wspólnota Kościoła. Sakramenty nie są dodatkiem wspólnoty Kościoła, ale są częścią Kościoła i tworzą Kościół. Dlatego nie mamy się bać przystępować do sakramentów. Nie mamy się bać prosić Pana Boga o pomoc. Bo Pan Jezus właśnie przez ten dzisiejszy fragment Ewangelii pokazuje nam, że my mamy wzorować się na tych bohaterach. Przyjść, prosić i korzystać z sakramentów.